Czym była kontrreformacja? Był to ruch w Kościele katolickim skierowany przeciwko reformacji, czyli była to odpowiedź Kościoła katolickiego na reformację. Rozpoczął się on z Soborem Trydenckim, który trwał z przerwami od 1545 do 1563 roku. Został zwołany za pontyfikatu Pawła III. Sama kontrreformacja trwała od połowy XVI wieku do końca wieku XVII. I tu należy jeszcze raz wspomnieć. Została zapoczątkowana przez papieża Pawła III i kontynuowana przez Pawła IV. I to właśnie oni są uznawani za reformatorów Kościoła. W wyniku kontrreformacji doszło do bardzo wielu zmian w Kościele katolickim. I zmieniono organizację Kościoła oraz ustanowiono wiele postanowień antyprotestanckich. Może zacznijmy od zmian w organizacji Kościoła. Zreformowano duszpasterstwo, zreformowano również kształcenie. Wprowadzono seminaria, zreformowano kształcenie, seminaria duchowe, uczelnie katolickie, żeby one mogły sprawniej funkcjonować. Wprowadzono dyscyplinę wewnątrzkościelną, zakazano łączenie w jednym ręku kilku godności kościelnych, co do tej pory było czymś normalnym. Wprowadzono wizytację parafii przez biskupów. Do tej pory te parafie mogły działać właściwie w sposób niekontrolowany. Biskupowie zaczęli rezydować w diecezjach. Wszedł obowiązek noszenia szat liturgicznych. Rozpoczęto prowadzenie księg parafialnych. Był to już obowiązek. Rejestrowano w ten sposób wiernych. Zmieniono również na przykład oprawę liturgiczną, tak żeby przyciągnąć wiernych do kościoła. Rozpoczęło się wspieranie literatury i sztuki, ale oczywiście zgodnie ze stanowiskiem Kościoła. Rozpoczęła się też działalność misyjna zakonników. Jeśli chodzi o postanowienia antyprotestanckie, to tu należy wymienić potwierdzenie zasady obecności Chrystusa w Eucharystii i uznanie mszy świętej za ofiarę, potwierdzenie pozycji papieża, utrzymanie 7 sakramentów, tradycji czytania Pisma Świętego. Interpretacja Pisma Świętego mogła być wykonywana tylko przez papieża. Oczywiście były to wszystkie postanowienia przeciwprotestanckie, mające odpowiadać na te zmiany, jakie wprowadzali protestanci. Potępienie teorii predestynacji, czyli wiary w to, że wiara nie jest wystarczającym warunkiem zbawienia. Niezbędne są jeszcze dobre uczynki. Wykluczono też zbawienie poza Kościołem, i język łaciński stał się językiem liturgii. W 1559 roku wprowadzono przez papieża Pawła IV również indeks ksiąg zakazanych, w którym znajdowały się dzieła, których nie wolno było katolikom czytać pod groźbą ekskomuniki. W indeksie znalazła się literatura protestancka, dzieła niezgodne z obowiązującą doktryną Kościoła, czyli na przykład o obrotach ciał niebieskich Kopernika, dzieła Machiavellego, Galileusza, G. Bruno, Frycza Modrzewskiego. W 1542 roku Paweł III odnowił również świętą inkwizycję. Na czele stało Święte Oficjum, które miało nadzorować działalność sądów inkwizycyjnych. Głównym zadaniem inkwizycji było zwalczanie herezji poprzez wykrywanie, nawracanie i karanie heretyków, czyli takie prawdziwe odrodzenie się inkwizycji. Oczywiście ofiarami inkwizycji padło wiele osób, w tym Giordano Bruno, spalony na stosie w 1600 roku. No, stwierdził on, że skoro na przykład te gwiazdy, które świecą na niebie, mogą być czymś jak słońce, to może wokół nich również jest jakaś planeta, jakaś Ziemia i ciekawe, czy tam również jest taki Bóg jak u nas. To wystarczyło. Te wszystkie działania, wymienione działania, przyczyniły się do mocnego zahamowania postępu reformacji i wzmocnienia pozycji Kościoła katolickiego, ale w krajach tradycyjnie katolickich. W tych innych krajach, innych niż te kraje tradycyjnie katolickie, czyli w krajach poza Hiszpanią, Portugalią. Tutaj nie wspomniałem, o czym warto pamiętać, czyli o nowych zakonach. Jezuitach, pijarzach, teatynach, bonifatrach, kamilianach i kapucynach. Jezuici, tutaj założycielem święty Ignacy Loyola, 1534 rok. W tym zakonie panowała hierarchiczna struktura na czele z generałem. Czwarty ślub, czyli posłuszeństwo papieżowi, zajmowali się szkolnictwem, działalnością misyjną, ewangelizacją i wpływami na dworach. A ich dewiza to dla większej chwały Bożej. Pijarzy, czyli święty Józef Kalasanty, 1597 rok, rozwój oświaty wśród ubogich. Dewiza pobożność i nauka. Teatyni to święty Kajetan, 1524 rok. Chodziło o ożywienie działalności duchowieństwa, księży oraz współpraca z innymi chrześcijanami, z Ormianami, z chrześcijanami prawosławnymi, ewangelizacja, szkolnictwo. Bonifatrzy, święty Jan Boży, 1540 rok, opieka nad chorymi, Śluby troskliwej opieki. Zajmowali się po prostu tymi chorymi, żeby im jak najbardziej pomagać. Kamilianie, Kamil de Lalis, 1584 rok, również pomaganie chorym. Kapucyni, czyli Matteo Serafini de Baschio, 1528 rok, śluby ubóstwa, zakaz posiadania wszelkiej własności, opieka nad chorymi i więźniami. Kontrreformacja, tak jak wspomniałem, w pewnym mierze zatrzymała reformację, zatrzymała te zmiany, jakie zachodziły w Kościele. Oczywiście jej skuteczność była uzależniona od miejsca. I o ile na przykład w Hiszpanii, Portugalii czy też Polsce i niektórych innych obszarach kontrreformacja się udała, o tyle reforma Kościoła katolickiego w miejscach, gdzie można powiedzieć stracono już wiernych, nie była taka skuteczna. Pamiętajmy o tym, że kontrreformacja również wiązała się z wieloma ofiarami. Może kilka słów o reformacji w Polsce. Trzeba pamiętać, że XVI-wieczna Rzeczpospolita to duża tolerancja religijna w Polsce. I chociaż te prace kontrreformacyjne były przeprowadzane, to jednak nie były one tak, można powiedzieć, ostre, jak na przykład we Włoszech, w Hiszpanii, w Portugalii czy na przykład we Francji. Tutaj jednak luteranizm, kalwinizm, arianizm były religiami uznawanymi i ludzie, i oczywiście szlachta oraz mieszczanie mogli bezproblemowo wyznawać co chcą. No może nie co chcą, ale jednak katolicy, luteranie, kalwiniści, arianie, wyznawcy prawosławia mieli wolność religijną. Ale i tak pod koniec XVI wieku rozwój reformacji wyhamował, szlachta zaczęła masowo odchodzić od protestantyzmu i z biegiem czasu niestety w Polsce w wieku XVII skończyła się tolerancja wobec innych religii. Wzrosła niechęć wobec różnowierców. W 1658 roku postanowieniem Sejmu Arianie zostali wygnani z ziem polskich. W 1668 roku wydano ustawę zabraniającą przechodzenie z katolicyzmu na inne wyznania. A w 1718 roku usunięto ostatniego protestanta z Sejmu Rzeczpospolitej. Oczywiście oskarżając o te wszystkie problemy Polski, co oczywiście było nieprawdą. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.